Właśnie tymi nożyczkami Roszpunka obcięła swoje długie włosy. Witam Was ponownie, drodzy uczniowie. Zostały mi tylko po Was Wasze prace. Na razie mogę je sobie przeglądać. Martusia, Mateusz z Szymonem, Marek z Natalią. Tu Jowitka narysowała piękną pracę, Natalka. A to, nie wiem, pani Iza albo pani Karolina, tak mi tutaj jej rączki się wydają. Jest nam bardzo smutno, że Was nie ma, że nie możemy z Wami się śmiać, z Wami pracować, ale ponieważ chcemy Wam trochę osłodzić ten smutek dnia codziennego spowodowanego koronawirusem, przeczytam Wam dzisiaj kolejną bajkę. Będzie to również śmieszna bajka. Będzie to kolejny utwór z książki Królewny Prawdziwe Historie, tym razem o Roszpunce. Zapraszam. Roszpunka była najlepszą fryzjerką w mieście. Miała wiele ważnych klientek, przychodziły do niej królowa i jej córki, a także hrabiny i markizy z całego królestwa. A ona oferowała im pełen zakres usług. Strzyżenie, farbowanie, trwała ondulacja, modelowanie, czesanie warkocz i koki. Kurczę, może by musiała skorzystać. Z salonu Roszpunki wszystkie damy wychodziły o wiele piękniejsze i szczęśliwsze. Powszechnie mówiono, że nie ma lepszej fryzjerki na całym świecie. Nie było też istoty o cudniejszych włosach, niezwykle gęstych, lśniących i tak długich, że gdy dziewczynka zaczynała je czesać o poranku, to kończyła wieczorem. Hmm, ciekawe, kiedy ona tych klientów przyjmowała. Bujnej czupryny piekielnie zazdrościli Roszpunce zła łysa królowa, której naga czaszka przypominała żarówkę. Wiedźma nie mogła znieść widoku lśnicznych loków dziewczyny, bo sama była łysa jak kolano. Ale pomyślała, że jedynie Roszpunka może temu zaradzić, bo przecież jest najlepszą fryzjerką na świecie. Wybrała więc się do salonu i poprosiła o uczesanie w kok. Roszpunka mimo najszczerszych chęci nie umiała spełnić tego życzenia. Czarownica wpadła w furię i z zemsty uprowadziła fryzjerkę. Może was też, drodzy uczniowie, uprowadziła czarownica. Trzeba to sprawdzić. Ale zobaczymy, co dalej. Chwyciła ją znienacka i siłą wsadziła na latającą miotłę. Nie wiedziała jednak, że długie włosy dziewczyny będą aż tak bardzo przeszkadzać. Ledwo się uniosła, a już opadła. Owinęła je wokół kija miotły, ale ta zrobiła się taka ciężka, że nie mogła się wzbić w powietrze. Góra, dół, góra, dół. Leciała zygzakiem. Zobaczcie, jaka wyglądała zła czarownica.
Po długim locie dotarły do wielkiego, ciemnego lasu. W jego głębi stała wysoka wieża, w której nie było ani drzew, ani samochodów. Jedyne co miała, to okno na szczycie. Łysa wiedźma uwięziła Roszpunkę w tej przedziwnej budowli, a potem wsiadła na miotłę i odleciała, zostawiając dziewczynę na pastwę losu. Roszpunka całe dnie spędzała w osamotnieniu, a z nudów wciąż czesała swoje niezwykłe włosy. Każdego wieczoru po zmroku zjawiała się przy wieży łysa wiedźma. Stojąc u podnóża budowli, krzyczała na całe gardło: Roszpunko, opuść włosy! Dziewczynka posłusznie spuszczała przez okno piękne loki, a wiedźma się po nich wspinała i przynosiła uwięzionej coś do jedzenia i picia. Ale nie myślcie sobie, że tylko czarownica odwiedzała Roszpunkę. O nie! W lesie było pełno królewiczów, którzy stale naprzykrzali się biednej fryzjerce. Chcieli ją uwolnić, próbowali na wiele sposobów, ale na próżno. W końcu Roszpunka wzięła sprawę w swoje ręce. Gdy pewnego dnia jeden z młodzieńców przystanął w pobliżu wieży, dziewczynka go zagadnęła. Był to typowy przedstawiciel tego gatunku, rozpieszczony i zarozumiały, ale Roszpunce zupełnie to nie przeszkadzało. O, książę, czy wyświadczysz mi przysługę? Poproś o co zechcesz, księżniczko, mogę ci przynieść serce smoka albo buty ogromnego ogra. Potrzebuję tylko nożyczek. Co? Nożyczek? Jak możesz, księżniczko? Jestem odważnym księciem, a nie zwykłym posłańcem. Ja nie przyniosę pa- panienkom nożyczek. Jestem stworzony do wielkich czynów. Wyznacz mi trudniejsze zadanie, godne moich umiejętności. Na przykład każ mi uśmiercić smoka albo przynieść skórę złego wilka. Roszpunka nie spełniła tego żądania, więc książę obrażony odjechał. Na szczęście w lesie żyło mnóstwo uczynnych zwierzątek. Mieszkały tam, mieszkała tam również sroczka złodziejka, która usłyszała tą rozmowę Roszpunki z księciem i postanowiła jej pomóc. Poleciała na miasta, ukradła nożyczki i przyniosła je w dziobie do samotnej wieży. Proszę, Roszpunko, przydadzą ci się. Właśnie tymi nożyczkami Roszpunka obcięła swoje długie włosy. Z części złotych loków zrobiła przepiękną perukę, a z tego, co zostało, uplotła warkocz. Jeden jego koniec przywiązała do nogi łóżka, a drugi wyrzuciła za okno. Warkocz, jak długi sznur, łagodnie opadł przez ścianę wieży i pozwolił Roszpunce bezpiecznie się ślizgnąć się na ziemię i raz na zawsze uciec. Kiedy wieczorem łysa wiedźma odkryła, że dziewczynka uciekła, wpadła w szał. Rozwścieczona miotała się po całej wieży, aż nagle spostrzegła perukę. Przymierzyła ją i już na zawsze się rozpogodziła. Z jasnymi lokami wyglądała trochę dziwnie, ale za to czuła się świetnie.
I żyła długo i szczęśliwie, jako blond wiedźma. A, pewnie chcecie wiedzieć, co się stało z Roszpunką. Otóż osiedliła się ona w królestwie Loków, gdzie założyła najwspanialszy salon fryzjerski na świecie. Podobno stała się sławna, bo wprowadziła modę na przedłużanie włosów. A warsztat nazywał się Studio Fryzur u Roszpunki. Dziękuję za uwagę, drodzy uczniowie, i do zobaczenia.